Trenerze, za GKS-em Katowice ostatni sparing w okresie przygotowawczym. Proszę powiedzieć, jak pan ocenia występ zespołu w meczu z MKS-em?
No, jeżeli się wygrywa 4-0, to znowu nie ma co znowu jakiś szukać, jakichś do tego wielkich, wielkich spraw. Natomiast to jest jakby podsumowanie całego okresu przygotowawczego. To żadna próba generalna, tylko cały okres przygotowawczy był bardzo mocno przygotowany, dokładnie budowane te mikrocykle były już bardzo dawno temu. Także ja się cieszę przede wszystkim z tego, że my prawie praktycznie 100% tych rzeczy żeśmy wykonali. To jest dla nas istotne i te budowanie formy piłkarskiej, mi się wydaje, poszło tak, jakbyśmy sobie życzyli. To jest dla mnie najbardziej istotne. A dzisiaj rzeczywiście ostatni mecz na głównym boisku. Trenujemy już od jakiegoś czasu na naturalnej nawierzchni, także dzisiaj jeszcze zagraliśmy na swoim boisku, także to też na plus.
Czy po tym kończącym się już okresie przygotowawczym może pan powiedzieć, że wszystko, co było zaplanowane, zostało zrealizowane?
Dokładnie, czy wszystko zostało nauczone, to jakby inna para kaloszy i czy wszystko wykonujemy tak, jakbyśmy sobie życzyli, to też. Natomiast rzeczywiście plan, który był przygotowany dla zespołu, można powiedzieć, że w całości został zrealizowany.
Czy gdyby dziś panu przyszło wystawiać jedenastkę na ten pierwszy mecz ligowy, już miałby pan 100% odpowiedzi, czy te parę dni do meczu jeszcze pomoże ułożyć ten skład optymalny?
Nie no, chyba musiałbym wiedzieć, jaka ta jedenastka by miała być i tak jest. Natomiast ja sobie tym nie zaprzątam głowy, bo wiem, że mecz w przyszłą sobotę, jeszcze cały tydzień przed nami, cały mikrocykl, oby w zdrowiu zawodnicy mogli trenować i działać. Wtedy w każdym jednym dniu będziemy podejmować decyzję. Natomiast na pewno mamy dużo sprecyzowanych pomysłów na pierwszą jedenastkę. Mam nadzieję, że będzie nam potrzebna szeroka grupa zawodników, którzy trenują i moim zdaniem są dobrze przygotowani do rundy.
Dziękuję bardzo.